Siema, siema drodzy widzowie. W poprzednim odcinku dokończyłem spawanie konstrukcji obrotnicy i położyliśmy pierwszą warstwę epoksydu. Poszło to całkiem sprawnie. Na początku dodam, że cały ten projekt robiony jest po bandzie, jeżeli chodzi o koszta. Wiadomo, że nie ma być tanio i do bramy, potem się nie znamy, lecz porządnie z dużym przewymiarowaniem elementów konstrukcyjnych, ale zważając na wydatki, które będę ograniczał do minimum. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach oczywiście. No dobra, to króciutko, żebym nie przedłużał. To, co widzieliście w poprzednim odcinku, wszystko pochodzi praktycznie ze złomu lub z O L X-a. No oczywiście prócz betonu, <laughs> który musiałem wziąć z betoniarni. Wszystko ma swoją mega ciekawą historię. A szczególnie rura na słup kupiona z O L X-a pod Kielcami, którą ziomek wykopał z ziemi. Serio. Gruba akcja z tą rurą, naprawdę. Na początku miałem mieszane uczucia, jak przyjechałem na miejsce ją kupić. Myślałem, że może ją ktoś bał skądś albo co, ale jak usłyszałem historię, że z pokolenia na pokolenie zawsze była z nimi i że latami służyła jako przepust w wjeździe na posesję, to ta historia naprawdę mnie urzekła. No i kupiłem ją za jakieś grosze. Fakt faktem, była bardzo ciężka, bo ścianka to dziesięć czy dwanaście milimetrów i miała z siedem metrów długości. Załadować ją przyjechał jakiś ziomek koparką, bo była nie do ruszenia. Na początku naprawdę to wyglądało, jakby wszyscy czekali na hajs na chlanie. Ale ogólnie wyszło dobrze, poza tym, że mało nie złamało lawety.
Siemano w ten kolejny piękny dzień. W sumie nie taki piękny, bo od rana leje, ale teraz o godzinie czternastej zrobiło się okno pogodowe i jest duża szansa, że uda się to umalować drugą warstwą. No, tak to wygląda. Zaraz zobaczę, czy tylko jest wszystko mokre, czy nie jest, czy trzeba będzie to przetrzeć jeszcze rozpuszczalnikiem. Zobaczymy, ale na razie zapowiada się nieźle. Jest bardzo ciepło, fajnie. Dla bezpieczeństwa kupiłem pigmencik taki w Romarze u chłopaków. Muszę zabarwić ten pokład epoksydowy delikatnie, żeby móc go odróżnić, bo w tej chwili jest szary. Jak będę malował jeszcze raz, a ta konstrukcja jest trochę skomplikowana i jednak wymaga precyzyjnego malowania, może być tego nie widać, a dzięki temu barwnikowi ta druga warstwa będzie troszkę odróżniona od pierwszej, będzie można to dokładnie umalować. No i trzecia oczywiście będzie bez barwnika, bo też będzie różnica, będzie dużo jaśniejsza, więc będzie też ją łatwo umalować. Zaplanowałem trzy warstwy epoksydu na wszelki wypadek, żeby można powiedzieć, że mnie to przeżyło, ale i tak mnie pewnie przeżyje. <laughs> Korzystając z tego okna pogodowego, myślę umalować już całość, czyli słupa. Słup też jest umalowany epoksydówką, tylko innej firmy. Kabelki będę musiał zdemontować wszystkie, żeby tego słupa ładnie umalować. No i ten mechanizm z silnikiem, żeby też umalować to, bo tutaj też nie domalowałem tego wczoraj, ale już by umalował wszystko tak jak potrzeba. Dobra, trzeba się iść przebierać, rozrabiać farbę, dolewać barwnik i jechać.
Mamy barwniczek do epoksydu. Wleję na razie go połowę, pięćdziesiątkę, bo wziąłem go od chłopaków, wziąłem setkę. Elegancko. Jak widać, pogoda się utrzymuje. Okno pogodowe miała być godzina dobrej pogody. Jest już dwie, także jest spoko. No efekty są takie. Wymalowaliśmy z tatą całą konstrukcję. Zostały jakieś tam drobne rzeczy tutaj, bo one są czasochłonne i trochę słupa z tej strony. Ale już jest nieźle. Fajnie, że ta pogoda dopisała, bo martwiłem się bardzo. Rano do południa intensywnie padało i nie było żadnych nadziei. A jeżeli byśmy przeskoczyli ten czas malowania o za dużo godzin, te warstwy mogłyby się nie połączyć i mógłby być problem.
Ładnie, zaczyna coś przypominać. Dobra, idziemy na kawę, bo nie samą robotą człowiek żyje. osiemnasta trzydzieści dziewięć. Powiem wam, że zmęczenie daje się we znaki, ale już kurde, prawie wianek. Wszystko już prawie umalowane. Słup, konstrukcja. Zostało parę takich szczegółów przy obrotnicy. Tutaj ta górna konstrukcja yy, samej obrotnicy, obrotnica z tej strony. I tak samo stali. Już niedużo. Już niedużo. I tutaj kawałeczek. I druga warstwa w podkładzie by była zrobiona. Ale nic, skończyła się farba. Będę musiał coś sobie rozrobić i malować. Ale już prawie wianek. dziewiętnasta trzydzieści, skończone malowanie. Dobre wieści, druga warstwa podkładu elegancko siadła. Jedyny problem to komary. Kurde, tak tną. Już jest późno, nie? Słońce zaszło. Ale fajnie, udało się to zrobić. Wszystko malowałem, filar, cała konstrukcja jest zrobiona. Myślę, że tak jak chciałem. Może nie do końca z czasem, bo zeszło bardzo długo z tym, ale wiadomo, tato mi trochę pomógł, także było mi łatwiej. Później już malowałem sam.
Więc trochę było nudno, no ale dałem radę. Co jeszcze? Zaraz Wam wrzucę takiego timelapsa krótkiego, którego znalazłem z budowy konstrukcji. Staram się odnajdywać te materiały, które mam na dysku, ale tych dysków jest kilkanaście. W różnych czasach były zapisywane te filmy, te materiały wideo, więc bardzo trudno mi jest je znaleźć. Był materiał wideo, jak lałem szalunek, był materiał, jak spawałem ten filar długi ze spawania konstrukcji. No praktycznie wszystko, tylko że teraz kurde, wiecie, nie miałem na myśli publikacji tego. No i te wszystkie materiały gdzieś tam się zawieruszyły na dysku. Mam nadzieję, że są. Jestem dobrej myśli. Teraz wlatuje taki materiał z samego montażu tej konstrukcji na filarze. Montowałem to dźwigiem, bo wiadomo, ręcznie nie było opcji tego zrobić. Wiadomo, był taki pomysł, żeby ciąć koszta i <laughs> próbować to wrzucić ręcznie, ale wiadomo, że to spełzło na niczym, bo to jest za ciężkie, nie ma szans. Także teraz zobaczcie, jak to wszystko montowaliśmy dźwigiem. No i co? W tym odcinku to wszystko. Prace zamierzone udało się zrobić. Druga warstwa epoksydu położona po całości. Tyle. Myć się i odpoczywać.